Witam Kacperkita, a dzisiaj moim i Państwa znakomitym gościem jest Konstanty Pilawa z Klubu Jagiellońskiego. Konstanty jest członkiem zarządu Klubu Jagiellońskiego, a także redaktorem naczelnym Czasopisma Idee i Presje. I porozmawiamy dzisiaj o jego głośnym tekście Patriotyzm czekoladowego orła stopił się na naszych oczach. Czy nadchodzi nowy nacjonalizm? Który możecie Państwo przeczytać na stronie tegoż Klubu Jagiellońskiego i do którego link znajdziecie w opisie. Witaj, dziękuję za Twój czas. Cześć, dzięki za zaproszenie. E, a zatem, zacznijmy od takiego krótkiego podsumowania podstawowej tezy. Piszesz tutaj na samym początku: Zachodnia Europa przez lata redukowała patriotyzm do płacenia podatków i sprzątana po swoim psie. Dziś z podziwem patrzy na Ukrainę. Na, py na pytanie o gotowość walki za swój kraj twierdzące odpowiedzi były dwa razy częstsze w krajach Bliskiego Wschodu niż Europy, a człowiek wychowywany na konsumenta, nie obywatela, nie rozumie płacenia podatków, a co dopiero poświęcenia dla ojczyzny. E, czyli, e, e, czy, czy, czyli po prostu twoim zdaniem e, Europa Zachodnia, czy szerzej Zachód, jest w szoku e, pewnym i spotyka się ze zjawiskiem, którego miało już nie być, tak? który miał być... E, które miały być wyeliminowane na tym etapie rozwoju ludzkości? Tak, tak, dokładnie w ten sposób jest. Coś zerwało się, połączenie chyba przez, przez chwilę i najpierw mówiłeś bardzo wolno, a potem bardzo szybko, więc będę odtwarzać w umyśle to w normalnym, w normalnym tempie, tak żeby dobrze odpowiedzieć. Tak, zasadniczo, zasadniczo tak jest. Uważam w tym tekście, że są takie dwie największe trucizny, które zachód. Już bardzo dawna. Pierwsza trucizna to jest merytokracja, czy można powiedzieć z sformułowaniem Rafała Ziemkiewicza liberalistokracja. Zaraz będziemy o tym mówić. I druga rzecz to jest właśnie wyzbycie się kategorii narodu jako podstawowego pojęcia opisującego rzeczywistość polityczną. I tu może zacznijmy od tego drugiego. Bo to jest trochę tak, że jeśli mówimy o mainstreamie liberalno-lewicowym, który jakoś modeluje debatę publiczną, tą mainstreamową właśnie debatę publiczną na zachodzie, no to zauważmy, że zarówno dla lewicy, jak i dla liberałów kategoria narodu nie jest kluczowa. tą taką tradycyjną kategorią, wokół której. Organizuje się myślenie polityczne na lewicy, jest klasa, różnie rozumiana klasa. Najpierw to byli robotnicy, teraz będą to częściej różnego rodzaju mniejszości, rasowe, seksualne, etc., etc. A z drugiej strony mamy liberałów, którzy zawsze patrzyli trochę ponad, tak już Immanuel Kant marzył o Rządzie Światowym, więc tutaj mamy tego typu myślenie, tak? naród jest czymś bazowym, ale nad nim jest coś więcej, o, coś trzeba, o co trzeba walczyć. Europejskość czy, czy właśnie ludzkość. To są takie podstawowe kategorie, od których liberałowie czy lewica, taka globalna zaczynają myślenie o polityce i dlatego też mają tak duże problemy z zrozumieniem tego, co się dzieje na co się dzieje na, na Ukrainie. Taki krótki komentarz, jeśli chodzi o te trucizny, o których piszę w tekście. No tak, pytanie, czy nie jest tak, że jakby naród miał być czymś z zasady eliminowanym, także ludzie mieli być wychowywani przez kilkadziesiąt ostatnich lat co najmniej, no, ale no jak najbardziej można to poprowadzić szerzej do, do Kanta. No ale na pewno po drugiej wojnie światowej, tak, która była tą zasadniczą tramą dla współczesnego zachodu, ludzie mieli być wychowywani bez narodów, ponieważ narody z definicji są czymś niebezpiecznym. I pytanie, czy, czy w tej sytuacji jakby system, który miał się opierać na wychowywaniu, na, na wychowywaniu ludzi na to, żeby nie byli nie, nie byli ludźmi, dla których pojęcie narodu jest czymś ważnym. Tylko tak naprawdę wszyscy na, na całym Zachodzie mieli być domyślnie członkami jednej wielkiej, liberalnej, globalnej e, wspólnoty, o ile tutaj w ogóle było jakiekolwiek pojęcie wspólnoty, no właśnie, czy, czy, czy tutaj twoim zdaniem e, te, te symbole liberalne, e, no jednak nie konstytuują dla wielu ludzi takiej alternatywnej tożsamości, no chociażby mamy często ludzi, którzy Wydaje mi się, że flaga Unii Europejskiej jest dla nich czymś tak silnym, tak ważnym, jak przez wieki były flaga czy godło Polski. Czy, czy nie jest tak, że tutaj powstały jakieś alternatywne e, tożsamości, oprócz samego takiego wykorzenienia i i konsumpcji. Mhm. Nie, zapewne pamiętam, że w kampanii prezydenckiej głośnym echem odbiło się słowa Andrzeja Dudy, mówiącego o tym, że Unia Europejska jest wspólnotą wyobrażoną. I jest coś na rzeczy, to zostało bardzo mocno skajtowane właśnie przez liberalny i lewicowy mainstream, a zupełnie niesłusznie. Bo wspólnota wyobrażona to jest taka koncepcja, którą ja też opisuję w tekście, wspólnota wyobrażona to jest czy naród wyobrażony, tak, to jest koncepcja stworzona przez Benedicta Andersona, i to jest moim zdaniem jedna z niewielu koncepcji narodu, która jest przyjmowana na zachodzie, jednak jako obowiązująca, tylko że to jest naród rozumiany w taki sposób no, zimny. Czyli zasadniczo Benedict Anderson zastanawiał się, jak jest możliwe, że społeczeństwa stworzone przez wielomilionowy, no właśnie przez wiele milionów ludzi, którzy nie mają szansy się poznać bezpośrednio, utożsamiają się z czymś takim jak, nie wiem, polskość, niemieckość, czy, czy angielskość, czy brytyjskość, no bo to jest jakby niemożliwe, tak, żeby się znać, więc skąd ta głęboka więź? No i Anderson stwierdził, że zasadniczo naród jest splątą wyobrażoną, bo jedyne do czego mamy dostęp, to mamy dostęp do symboli, które właśnie otwierają pewne wyobrażenia. I w tym rozumieniu takiego zimnego narodu, który moim zdaniem jest takim myśleniem obowiązującym nadal na, na Zachodzie, nie można sobie wyobrazić narodu bez stabilnych, nowoczesnych instytucji, bez szkoły publicznej, bez silnego państwa, bez języka narodowego, które jakoś właśnie tworzą, tak? są takimi producentami tych symboli. Flaga i tak dalej, nie? hymny, święta państwowe, powszechna edukacja, program edukacyjny. Te wszystkie rzeczy na zachodzie dalej są i dalej, chociaż jest tam duży komponent oczywiście tych wspólnot ponadnarodowych, jak. Jak Unia Europejska, czy, czy no, w ramach globalizacji mówi się o jakiejś wspólnocie, wspólnocie ludzkiej, ogólnoludzkiej, no to jednak ten naród tam istnieje, ale właśnie w taki sposób, sposób zimny. No i teraz zastanówmy się, jak ta koncepcja narodu Benedicta Andersona, czyli narodu jako wspólnoty wyobrażonej, jest aplikowana do rzeczywistości, która dzieje się na wschodzie. No bo zupełnie nie jest możliwa ta koncepcja do takiego prostego przetłumaczenia no, rzeczywistości, która się dzieje w ramach wojny Ukrainy z Rosją i po prostu w ramach społeczeństwa ukraińskiego. No bo co łączy typowego przedstawiciela zachodniej Ukrainy z, typowego, z typowym przedstawicielem wschodniej Ukrainy? No można powiedzieć, że niewiele. Tak? Przed wojną państwo ukraińskie nie było silne, nie miało takich spójnych producentów tych samych idei, Politycznych. Mieliśmy problem z językiem, tak, no bo przecież ukraiński nie jest powszechnym językiem na Ukrainie. Na zachodzie jest częściej używany, na wschodzie dużo, dużo rzadziej tam rosyjski jest nadal obowiązujący. Jeśli tak jest, no to zasadniczo etnicznie są to różne ludy, mają różną kulturę, a jednak, kiedy wybuchła wojna po 24 lutego, okazało się, że wszyscy, jak jeden mąż, prawie oczywiście, ale posługuje się takim propagandowym obrazem tej, tej rzeczywistości, chwycili za broń i bronili ojczyzny. I to powoduje, że ta taka zimna definicja narodu jako właśnie wspólnoty wyobrażonej, takiej symbolicznej, która tak naprawdę narzucana jest od góry dla tych ludzi, którzy po prostu są tak obywatelami, czyli uczestniczą w tym systemie nowoczesnego świata, no ona po prostu nie pasuje. Tak? To jest radykalnie nieprzystająca koncepcja do tego, co się dzieje w Ukrainie. I moim zdaniem dlatego jest tak, między innymi, że Zachód patrzy na tą wojnę po prostu jak na szeregowca Rajana na Netflixie. Po prostu nie rozumiemy, co tam się dzieje. W Polsce to jeszcze rozumiemy, bo ten naród polityczny, o którym piszę w tekście, jakoś jeszcze moim zdaniem, jest obecny, podświadomie oczywiście, to na zachodzie już kompletnie nie. Oni patrzą na tą wojnę po prostu, jakby patrzyli na Netflixa i wiele z tego nie rozumieją. To też skala tej to oczywiście wchodzi, to ta cała rewolucja informatyczna, tak, memiczność tej wojny tak naprawdę, że nie wiem. Była ta wyspa węży, to wszyscy potem byli zawiedzieni, że oni jednak przeżyli, ci ludzie no przeżyli mieli umrzeć, to miały być termopile, symbol właśnie. Nie? I przez takie symbole rozumiemy to, co, co tam się dzieje, ale jakoś to jest właśnie zapośredniczone nie? przez takie zimne, zimne rozumienie narodu, a jednocześnie taka zagwozdka, Boże, przecież oni tam umierają, może nie to też miałoby czekać, ale w imię czego oni poświęcają życie dla siebie, dla ojczyzny? Co to w ogóle jest? Przecież można uciekać, nie? Czemu wszyscy nie uciekają? Nie rozumiemy tego na zachodzie powszechnie. No tak, tak. Piszesz tutaj tak bardzo ostro, że, efekt, że to jest efekt ostatnich 40 lat panowania w cywilizowanym świecie, neoliberalizmu, sprowadzającego obywatela do poziomu zadowolonej świni. Ale to jest w ogóle wydaje mi się taki problem z taką pustką aksjologiczną. Tak, w, w której tak naprawdę życie ludzkie nie ma żadnej żadnej treści i wartości. Oprócz tego, które nada sama sobie jednostka, a jednostka ma pełne moralne prawo do totalnego egoizmu i stwierdzenia, że dla niej sensem życia jest po prostu to, żeby jeść i zaspokajać się seksualnie i kupować sobie różne fajne rzeczy. E, I e, py, pytanie, pytanie, myślę, zasadnicze jest takie, e, na ile mm, ludzie są gotowi umierać za swoje prawo do, e, do te, tego rodzaju permisywnego. Egoistycznego stylu życia. No i też sama, sam, sam przykład Ukrainy jest o tyle paradoksalny, że, że z jednej strony to jest wszystko prawda, to o czym Ty mówisz, a z drugiej strony, no rzeczywiście Ukraińcy się bardzo, bardzo chcą na ten zachód i bardzo mocno się też utożsamiają z Unią Europejską, ale teraz, teraz też widzimy chociażby, że pojawia się pomysł, żeby na Ukrainie wprowadzić małżeństwa homoseksualne. I, i, I tutaj mamy jakiś taki też z naszej perspektywy, trochę paradoksalny melanż tych, tych dwóch rzeczy? Pytanie wobec tego, które, które się jakby narzuca jako kolejne, i które jest pewnie zasadnicze dla twojego tekstu, to jest to, czy, czy wobec tego może powstać na zachodzie jakiś właśnie nowy nacjonalizm, a jeśli tak, to czy miałby się różnić od starego nacjonalizmu? No bo jak wiemy, to na lęku przed tym starym nacjonalizmem została została tak naprawdę uformowana cała, cała rzeczywistość, jak ta, ta merytokracja, o której ty mówisz, no, została stworzona po to, żeby ten generalnie po to, żeby naród lud nie mógł wybrać sobie jakiegoś strasznego nacjonalisty, na, na prezydenta premiera, żeby nie, nie mogło być. No i żeby oni nie mogli realizować swojego strasznego demonicznego programu politycznego. Mhm. Dobra, to zanim odpowiem na, na to pytanie, czy nacjonalizm jest możliwy dzisiaj na Zachodzie, ja do, do Zachodu zaliczam również Polskę, więc tutaj ta odpowiedź jest o tyle prostsza, że na jakąś nadzieję na ten polityczny nacjonalizm w Polsce mam i teraz powiem, o co mi tutaj chodzi, ale jeszcze chciałem się odnieść do tego, co, co powiedziałeś, bo rzeczywiście jest tak że problemy, które ja opisuję, no właśnie z perspektywy kryzysu Zachodu od 40-50 lat, to nie jest tak, że ten kryzys Zachodu trwa od 40-50 lat. Polecę trochę Marcinem Kędzierskim i tym jego tekście o opadku imaginarium katolickiego. To nie jest tak, że na Zachodzie 40-50 lat temu upadło imaginarium katolickie, tylko upadło dużo, dużo wcześniej. To, co, to, co upadło i to, czego dzisiaj konsekwencje mocno odczuwamy, co jest związane z wojną w Ukrainie, jest to, że my już nie obserwujemy upadku katolickiego imaginarium, tylko upadku klasycznie liberalnego imaginarium. W takim sensie, że na przykład. Na przykład, wiem, wolność słowa, logiczna argumentacja, przewaga racjonalizmu nad emocjami, dyskurs stworzony właśnie przez ludzi, którzy wychodzą na górę i starają się argumentować za, za swoją tezą, tak? Że te rzeczy dzisiaj są radykalnie podważane przez, przez ruchy wszelakie, tak, cała dyktatura emocji, robienie z siebie ofiary, to, że mamy cały ten culture, cancel culture. To wszystko jest bardzo znaczące również dla strategii prowadzenia tej, tej wojny w Ukrainie. O tym akurat nie pisałem w tekście, ale mój tekst jest częścią czasopisma Idei Presję, nazwa tam integralny prolife, ale w części, części wojennej jest taki tekst Darry Hitler, która bardzo mocno opisuje, że no właśnie prawda nie może stać na drodze do dobrego mema, i, i ta wojna jest również wojną wrażeń. I dlatego o tym, o tym mówię, że, że wydaje mi się, że ten kryzys zachodu, jak go tak górnolotnie nazywamy, on ma bardzo wiele oblicz. Pierwsze oblicze to jest właśnie upadek tych naszych w cudzysłowie, tak, katolickich, chrześcijańskich wartości, ale tak naprawdę dzisiaj mamy do, do czynienia z wartościami, które upadają już w tym kontekście postchrześcijańskim, tak? Czyli klasycznie, klasycznie liberalnym, od XVII wieku, Lok, Mil, te wszystkie ich fundamenty, one dzisiaj radykalnie, radykalnie upadają i z niewiele, niewiele z tego zostaje. I to w kontekście wojny w Ukrainie ma takie znaczenie, że pamiętasz może, jak przez pierwsze tygodnie jeśli ktoś cokolwiek w polskiej debacie powiedział pejoratywnego na temat Zachodu, no to od razu był nazywany tam ruską Onucą, nie? Jakby argument z ruskiej onucy. Od razu jesteś ruskim, bo, bo nie podoba Ci się to, że Niemcy wysyłają hełmy na Ukrainę zamiast porządnie pomóc tym ludziom, którzy walczą, walczą o swój suwerenny byt narodowy. Nie? I, i to jest właśnie to, ten upadek, kolejny upadek Zachodu, który jest sprzeczny z jego sednem, który definiował na przykład Leszek Kołakowski w takim Esoju Złudzenie Barbarzyńcy, i złudzenie uniwersalizmu kulturowego. Bardzo polecam naszym słuchaczom ten tekst, bo może się okazać, że właśnie lewicowy liberał i socjalista, konserwatysta, nie jakkolwiek nazywać Kołakowskiego tego, tego późnego, on dzisiaj jest prawacki, jak się go czyta. Bo nie dość, że y, krytykuje uniwersalizm kulturowy, to jeszcze pokazuje, że fundamentem Zachodu jest autokrytycyzm. To, że jesteśmy w stanie dyskutować z sobą i siłą tej cywilizacji jest to, że mamy duży krytycyzm wobec siebie. W rzeczywistości cancel culture, w rzeczywistości postprawdy i tego wszystkiego, z czym mamy do czynienia, ten podstawowy mianownik wspólny, który był łączony zarówno z etapem chrześcijańskim Zachodu, jak i postchrześcijańskim dzisiaj również znika. No bo skoro kancelujemy ludzi z debaty a tak naprawdę wojnę odbieramy w ramach wrażeń i pewnej mimiczności, a nie rzetelnych relacji z wojny, no to mamy tu do czynienia z czymś, z czymś zupełnie nowym i, i ten proces w ogóle cywilizacji już postliberalnej jest, jest ważny do, do opisania i myślę, że wymaga kolejnych analiz i konkretnych tekstów, ale żeby nie uciekać, w jakiejś tam meta rozkwiny, to odpowiem na Twoje pytanie. Jak pozwolisz, czy jest możliwy nacjonalizm dzisiaj, nacjonalizm polityczny? No i teraz, jak to każdy szanujący się filozof na początku powiem, co mi, o co mi chodzi, chciałbym zdefiniować tą kluczową kategorię tak, nacjonalizmu politycznego. Powiedziałeś, że nacjonalizm jest dzisiaj pojęciem wyklętym. Jest pojęciem wyklętym, bo się kojarzy przede wszystkim na zachodzie, chociaż wśród krajów anglosaskich to jest trochę inaczej. Ale nacjonalizm kojarzy się z nacjonalizmem etnicznym, tak? nacjonalizmem krwi, czyli tego, że na przykład Germanie byli tam kiedyś, a teraz współcześni Niemcy, powołując się na Germanów i jakąś tam wspólnotę krwi i wielu pokoleń, będą walczyć o germańskość, bo oni są lepsi i jakoś tak darwinistycznie mogą panować nad innymi. To jest taka koncepcja, Narodu, która w Polsce była chociażby przyjmowana choć trochę mniej, że tak powiem, radykalnie przez, przez Endecję, czyli właśnie w ramach tego narodu etnicznego, tak, że polskość to jest polskość etniczna. Ja nie jestem zwolennikiem takiej koncepcji narodu, tak samo jak nie jestem zwolennikiem takiego darwinizmu, który gdzieś tam pobrzmiewa w tych klasycznych teoriach nacjonalistycznych. Ja jestem zwolennikiem takiej koncepcji narodu, która określa się w literaturze mianem narodu politycznego. Tutaj mniejsze czy w ogóle żadne znaczenie przypisuje się właśnie wspólnocie krwi i pokoleń etnosowi, tylko bardziej etosowi. Ja w tekście przywołuję definicję narodu zaproponowaną przez Ernsta Renana, strasznego lewaka, antyklerykała i w ogóle heretyka, natomiast ta jego koncepcja mi się podoba, bo odwołuje do czegoś, co w polskiej tradycji ideowej jest mocno zawarte, czyli do pierwszej RP, do republikanizmu, do tego, że wiele narodów, etnicznych narodów może skupiać się w jednym narodzie politycznym. I ta koncepcja pasuje do rzeczywistości ukraińskiej, no bo tak jak powiedziałem, wschód, zachód to są inne narody etniczne, ale czy może inne grupy etniczne, ale jeden naród polityczny. Tak samo ten naród polityczny jakoś jest ważny dla tradycji polskiej i on był ugruntowany na jednej idei, na idei wolności. I Ernst Renan pisał o tym, że tak naprawdę należenie do narodu jest takim codziennym plebiscytem. My codziennie, swoją pracą, swoim zaangażowaniem, swoim poświęcaniem czasu dla dobra wspólnego, właśnie wyrażamy chęć uczestnictwa w czymś, co nazywamy ideą narodową, ideą polityczną. I taki naród moim zdaniem jest dzisiaj bardzo mocno żywy na Ukrainie i można mówić o nim, że są, są nacjonalistami politycznymi. Oni również przez ten swój banderyzm mają oczywiście wątki etniczne. W interesie Polski jest to, żeby definiować ich przez narodowość polityczną, a nie, a nie etniczną, taką, no właśnie, nacjonalizmem związanym z krwią i, i, i no, wszystkim tym, z czym nie chcemy kojarzyć z nacjonalizmu. Taki nacjonalizm polityczny uważam, że również pojawił się w Polsce. Właśnie w odruchu solidarności wobec, wobec narodu pokrewnego, właśnie narodu ukraińskiego, bo też piszę o tym w tekście, ale to, to chyba warto przywołać. Po pierwszym takim okresie, kiedy przyjęliśmy mnóstwo osób z Ukrainy z dziećmi, no to Zachód nazwał nas humanitarnym imperium. Nie? I wszyscy tam mainstream przyklaskiwali, i bardzo ciepło się robiło Polakom na serduszku, że wreszcie z tego ucznia z ośle i ławki staliśmy się uczniem, tak, który jest pierwszy, jest prymusem, prymusem solidarności, otwartości na innych itd. I mnie się to wydawało trochę takie protekcjonalne, to znaczy, że co, że teraz cała Polska jest wielką orkiestrą Śródecznej pomocy, że to jest taka charytatywka, no kaman, no, nie, to nie o to chodziło. To jest jakby, oczywiście były tam, um, to były działania humanitarne, ale oprócz tego, że były humanitarne, to była praca polityczna polskiego narodu. Każdy człowiek, który jakoś w Polsce pomagał, pomagał również dlatego, że współczuł, że chciał pomóc, bo to byli ludzie, ale to byli przede wszystkim nie tylko ludzie, ale też Ukraińcy. To był pokrewny naród, który walczy z Rosjanami, tak, jakby Dżingischanem, tak, Wschodem, Barbarią. Polacy mają w swoim, jakby w swojej genetyce politycznej, mają zakodowane po prostu, że Rusy, to jest Dżingis to jest Barbaria, i trzeba z tym walczyć. A jak ktoś, czyli Rosjanie, niszczy jakiś inny naród, a to jest jeszcze naród nam, który, z którym dzieli nas. Czy, czy, czy dużo nas dzieli, ale sporo łączy wspólnej historii, no to trzeba mu pomóc nie? również z powodów politycznych. I gdyby takie badania powstały, dlaczego Polacy, dlaczego Polacy pomagali, takich badań jeszcze nie widziałem, no to pewnie byłyby tam takie odpowiedzi, że pomagamy, bo tam była wojna, ale moim zdaniem pomagamy również dlatego, żeby uchronić siebie przed przyszłą agresją agresją rosyjską. I pytanie teraz, czy taki naród polityczny jako taki jest w stanie jakoś zakorzenić się na zachodzie Europy. Tu byłbym, byłbym jakoś bardziej sceptyczny. Ja też nie jestem znawcą tych wszystkich dyskursów międzynarodowych, nie znam się na społeczeństwach francuskich, tak jak na przykład, czy, czy innych, ale moim zdaniem będzie to, będzie to dużo, dużo trudniejsze, dlatego że po pierwsze, no tak jak sam zauważyłeś, naród jest pojęciem wyklętym, a po drugie, ja też tam przywołuję dane bardzo proste które jakby oddzielają ziarna powiedzmy od plew, mówiąc, mówiąc radykalnie, tak? czy byłbyś w stanie bronić swojej ojczyzny. Tam w tych badaniach nie pada, że broniłbyś swojej ojczyzny z bronią w ręku, nie? tylko że czy broniłbyś, czy wykonywałbyś jakieś działania, które broni, broniłyby Twojej ojczyzny przez napastnikiem. No i patrzę się na te badania z 2015 roku. No i nie wiem, 12% holendrów, 18% Włochów, tak? 20% Niemców. Nie wiem, przypomnij sobie, co się działo po 2006 roku w dyskusji niemieckim, jak Niemcy na, wyszli na ulicę i, i byli dumni ze swoich barw narodowych, chyba pierwszy raz po 1945 roku, co się działo w tej debacie. Nie? Jak oni. Przerazili się tym, że jest tyle flag niemieckich na ulicach. Boże, przecież to nacjonalizm, znowu będzie to samo. Oni się boją tych kategorii. Dlatego tutaj byłbym sceptyczny, ale to też jest szansa, tak? bo trudno sobie wyobrazić jakby myślenie w kategoriach interesu narodowego, bo bez właśnie tej koncepcji narodu politycznego, który wolny jest od ksenofobii, wolny jest od niechęci wobec innych, ale też bardzo takim dużym szacunkiem i wręcz pietyzmem traktuje zaangażowanie polityczne konkretnych ludzi, no i takiego zaangażowania no tylko sobie życzyć. Pytanie, które mi się mocno nasuwa, to jest pytanie na ile ten nowy nacjonalizm jakby jest skierowany na bo jakby powiedzieliśmy sobie jasno, że jest skierowany przeciwko e, Przeciwko agresji rosyjskiej. I to jest o, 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 oczywiste na Ukrainie e, i też dość, dość jasne w Polsce, ten odruch takiego powszechnej solidarności, patriotyzmu i tak dalej. Pytanie, e, myślę, jednak, które dotyczy zarówno Polski, jak i też szerzej tych krajów zachodnich, to jest to, na ile ten nowy nacjonalizm jest skierowany trochę też przeciwko e, wrogowi wewnętrznemu, mówiąc tak brutalnie, czyli właśnie tej merytokracji, tym, tym ludziom, dla których e, dla których no, kategor którzy, no, tych, tych kategorii narodowych no, strasznie się boją, strasznie chcą ich uniknąć e, i którzy są właśnie takimi, no, najchętniej są kosmopolitami albo definiują się jako Europejczycy, gdzie Europa dla nich to jest. To jest, jakby tak naprawdę, zaczęła się w 1945 roku e, i opiera się właśnie na, na, no, na pewnej negacji tej historii, historii tradycji i tożsamości wcześniejszych. E, czy bo to, to mi też się to mi też się tak każe ze względu na to, że no taki historyczny nacjonalizm był poniekąd przeciwko arystokracji, e, takiej właśnie kosmopolitycznej, międzynarodowej, e, która no, nie chciała się tak koniecznie identyfikować z własnym narodem a chciała się identyfikować ze swoją klasą społeczną. E, czy tutaj nie jest tak, że ten nacjonalno, Jak e, to, to po pierwsze, a po drugie, no jak taki nacjonalizm wobec tego tak trochę mówiąc, e, pro, prosto cywilizować, żeby nie był, żeby realizował swoje zadania, ale jednocześnie e, no, nie doprowadzał do żadnych e, rzeczy, które byłyby niemoralne, do, do, żadnej, do, do żadnej rzeczy, które byłyby niebezpieczne. To jest bardzo fajne pytanie. Wiesz, co? Mnie się, mnie się wydaje, że to jest trochę tak, jak powiedziałem o tym genotypie politycznym Polaka. W cudzysłowie, oczywiście. To jest pewna, pewna metafora. Zauważ, że ludzie, którzy należą do merytokracji, czyli nie wiem, informatycy,. Pierowcy, prawnicy, czyli ci, którzy są tam nie wiem, zatrudniani albo pomagają w funkcjonowaniu korporacji, nie wiem, banków i tak dalej, i giełd, bo tak się definiuje, tak? Tą klasę, która zwyciężyła na globalizacji, no to oni zasadniczo funkcjonują oczywiście w tej rzeczywistości i ona ich zmienia, bo to jest rzeczywistość ich pracy, czyli jakoś, oraz mentalność, ale wydaje mi się, że gdybyśmy Gdyby uznać za prawdziwą moją tezę, że ta praca, którą Polacy wykonali na rzecz Ukraińców, była pracą polityczną, a nie tylko humanitarną, no to wówczas musielibyśmy uznać, że ci ludzie, którzy są, należą do merytokracji, nie pracowali politycznie, czyli nie pomagali. A no, nawet anegdotycznie powiem, że wśród moich znajomych to nawet czasem bardziej zaangażowani byli ci, którzy właśnie powinni należeć do tej klasy merytokratycznej. Więc wydaje mi się, że tutaj jesteśmy trochę niewolnikami swoich pojęć i trochę analogii historycznych. I co, co jest silniejsze, tak? to że, że pracujesz powiedzmy 10 lat w korporacji i wchodzisz w ten mental zwycięzców tej globalizacji, ale czy w korporacjach nie ma katolików, nie ma konserwatystów, nie ma ludzi, którzy wierzą. Takie kategorie jak ojczyzna i naród, no to są duże uproszczenia. Więc, więc tutaj, tutaj bym tutaj bym uważał, bo to bardzo szybko się zmienia właśnie w obliczu zagrożenia. Jeśli prawdą jest to, że w pewnym podświadomości jakiejś polskiej, tak, jest to, że, no, że właśnie myślimy w tych kategoriach narodu politycznego, no to w czasie konfliktu one właśnie wówczas się ujawiają. Bo to nie jest tak, że w czasach pokoju to możemy mieć patriotyzm czekoladowego orła, sprzątać po psie, płacić podatki i yy, nie wiem i segregować śmieci i tak definiować bycie Polakiem, no ale jak ruscy nam wjeżdżają yy, na pokrewny naród, no to budzą się w nas nie tylko demony, ale też anioły naszej historii. Nie? Bo jedno zawsze jakby mobilizuje drugie. Więc, więc w ten sposób bym, bym odpowiedział, że po pierwsze, to być może jest duże uproszczenie, a po drugie, że w obliczu zagrożenia bardzo inaczej, łatwiej zerwać ze sobie, z siebie łatkę mentalną, która idzie za globalną korporacją i tym wszystkim, co się za tym kryje, łatwiej to zerwać niż, niż ten, tą podświadomość, którą ja wierzę. To jest ta nieweryfikowalne oczywiście w żadnym badaniu czy coś takiego w ogóle istnieje ale wydaje mi się, że są poslaki, żeby, żeby mieć nadzieję, że dalej coś takiego w Polakach, w Polakach jest. Czyli w Polakach, twoim zdaniem, po prostu budzi się, e, budzi się polskość, taka głęboko ukryta. E, no dobrze, dobrze, dobrze. E, bardzo ci dziękuję. Moim i państwa gościem był Konstanty Pilawa, redaktor naczelny czasopisma Presje, członek zarządu Klubu Jagiellońskiego. E, bardzo dziękuję ci za twój czas. Dziękuję. Dziękuję za zaproszenie. Bardzo miło się rozmawiało. Chociaż dość krótko. No myślę, że myślę, że będą, będziemy wracać do tych tematów, bo no, raczej się nie wyczerpią. Polecam Państwu, polecam państwu czasopismo wspomniane, czasopismo i Presji, którego nowy numer możecie Państwo teraz kupić. No i link do tekstu Konstantego będzie w opisie filmu. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia.